Trwa okres przygotowawczy przed rundą wiosenną drugiej ligi. W sobotnie popołudnie piłkarze Wisły Puławy rozegrali spotkanie kontrolne, które miało pomóc im przygotować się do ligowej rywalizacji. Puławianie mieli przed sobą wymagającego rywala, była nim występująca na co dzień w pierwszej lidze Resovia. Rzeszowianie pierwsi uzyskali inicjatywę w meczu, co potwierdzili zdobytym w szóstej minucie spotkania golem. Jeszcze w pierwszym kwadransie gry Wiślakom udało się skutecznie odpowiedzieć i po trafieniu Emila Drozdowicza doprowadzić do remisu. Podopieczni trenera Mariusza Pawlaka poszli za ciosem i w dwudziestej drugiej minucie objęli prowadzenie. Tym razem autorem bramki był Ednilson. W drugiej połowie Wiślacy mieli swoje szanse, jednak bramki zdobywali już tylko rzeszowianie. Najpierw w siedemdziesiątej dziewiątej minucie jeden z piłkarzy Resovii wykorzystał do strzelenia gola stały fragment gry. Następnie inny zawodnik rzeszowskiej drużyny tuż przed końcowym gwizdkiem dopadł do niechronionej przez nikogo piłki i skierował ją do bramki Puławian. Spotkanie zakończyło się porażką Wisły dwa do trzech. Podobnie jak w poprzednich spotkaniach kontrolnych, trener skorzystał z szerokiego składu dostępnych zawodników.
Wykonamy dla Ciebie każdy mebel z dbałością o najdrobniejsze szczegóły. Wieloletnie doświadczenie i własny park maszynowy. Materiały najwyższej jakości. Błyskawiczna realizacja. Panda Meble. Producent mebli na wymiar. Zapraszamy do salonu w Puławach, ulica Lubelska pięćdziesiąt pięć oraz na meble panda kropka p l. Zadzwoń i powołaj się na reklamę telewizyjną, a dostaniesz pięć procent rabatu.